Dzień dobry! <laughs> Jak zwykle, dzień dobry wieczór, kochani, dzień dobry wieczór. Dzisiaj nie będzie już o strajku nauczycieli i dzisiaj nie będzie o żadnych innych politycznych rzeczach. Pociągniemy troszkę temat tej, jak ja to ładnie nazywam, samoakceptacji i właściwie samozajebistości. Bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby poczuć się samozajebiście. Ja wiem, że to brzmi trochę wulgarnie, to na pewno, ale też brzmi tak dla wielu, bo dla mnie samego to brzmiało wiele lat temu dosyć niewiarygodnie, że można być tak bardzo sam sobą zachwycony, że nie potrzebuje się, że nie potrzebowałbym w ogóle akceptacji otoczenia i w ogóle opinii otoczenia. Ja sobie tego nie wyobrażałem. Pewnie tak samo jak wielu z was teraz sobie nie wyobraża, a ja sobie nie tyle, że nie wyobrażam sobie to, mało tego, ja żyję już w tej chwili w takim stanie, że ja absolutnie nie potrzebuję akceptacji otoczenia do wszystkiego, co robię. Ja nawet jak, nie wiem, parzę herbatę i słyszę, moja mama mówi, o, bo to torebkę powinieneś wrzucić tak, albo tą herbatę w czajniczku zalać inaczej, bo ja tak zawsze robiłam. To jest tak rób. Ja wiem, znaczy teraz tak mówię, no to nie jest chamskie, ale to jest takie, no to jest tak rób, no, ja robię inaczej. Ja nie muszę robić tak jak ty. Muszę? Naprawdę? Tak? <laughs> Wiecie, bo to jest takie wyzwolenie się ze schematu powielania schematów. Wiem, przeszkadzałem, czekaj. Zawsze miałem, a wujek Wąt, cześć. Wujek Wąt, przepraszam, że cię opierdoliłem ostatnio, to są słuchawki, bo wujek Wąt i słuchawki Jakubowskiego. Dla tych, którzy nie wiedzą, to są taki ważny element. Słuchawki zawsze wiszą tutaj, z reguły, nie zawsze, z reguły. I zawsze je odkładam, mówiąc wujek Wąt, słuchawki będziemy importować z Chinów. No, wujek Wąt to jest taki jeden z moich widzów bardzo ulubionych i stałych, który ostatnio trochę popłynął, bo nazwał mnie, bezczelnie zresztą, i zaprotestowałem, ale słuchajcie, wujek Wąt się zachował naprawdę honorowo. To jest facet. To jest facet. Lubię takich. No. <laughs> Nie w tym, kurwa, wszystko o tych gejach, naprawdę. Ja nie. Ale wracając do wujka Wąta, wujek Wąt się zachował naprawdę fajnie, bo usunął wpisy, które uznał, że są takie, że mnie denerwują. Fajny gość. Lubię go. <laughs> No a wracając do właśnie tego samozadowolenia z tego, że się jest zajebistym, to nie jest kwestia tego, że jest się Grażynką, Jessiką albo Briankiem, ewentualnie Sebastiankiem osiedlowym, który myśli, że ma białe adidasy i jest kurwa po prostu zajebisty. Nie chodzi o to. <laughs> Chodzi o to, przepraszam, to są głosy z ulicy. Głos ulicy mnie dorwał, jestem gazetą wyborczą. Chodzi o to, że I nastąpił na przykład w moim życiu, nastąpił taki moment, w którym ja sobie zdałem sprawę z tego, że ja tak naprawdę żyję dla innych. Wszystko, co robiłem, to było lata temu, to nie teraz. Wszystko, co robiłem, było podporządkowane opiniom innych ludzi. Innych ludzi, czyli na przykład rodziny, czyli na przykład mojej mamy, mojego byłego męża, a nawet mojego psa. Słuchajcie, to nie jest żart. To nie jest żart. Był okres w moim życiu, w którym moje życie było absolutnie podporządkowane mojemu psu. Nadal jest tak, że, bo mój pies jest ode mnie zależny, tak? On beze mnie nie wyjdzie na spacer, on beze mnie się nie nakarmi, on beze mnie się nie napije wody. To są rzeczy, które muszę mu dostarczyć. To jest moja opieka nad nim. A oprócz tego, że śpimy razem, że się strasznie kochamy, że chodzimy właśnie na spacery do lasu, że rzucamy sobie kijek, patyczek, piłeczkę, że pies daje mi noska, usiu, że się kochamy i on jest ze mną, bo jest moją bratnią duszą, to jest jedno. Ale był taki moment, w którym on terroryzował moje życie. Wymuszał szczekaniem. Ja na przykład nie mogłem wyjść z domu, próbowałem wyjść do pracy i pies stawał na schodach i szczekał. Ja schodziłem na dół do taksówki, która czekała na mnie, żeby zawieźć mnie do pracy i słyszałem szczekanie psa. I musiałem wrócić, żeby go uspokoić. I zdarzało się, że musiałem zostać w domu, bo pies szalał. Aż w końcu powiedziałem mu tak: kurwa, szczekniesz jeszcze raz i złamię ci kark. I wiecie co? Podobno zwierzęta nie rozumieją ludzkiego języka. Mój pies zrozumiał. Zaraz zamknął mordę. Poczekał do wieczora, aż wrócę. Nie złamałbym mu karku, oczywiście, że nie. Ale sam fakt, wiecie, bo to jest tak, że zarówno zwierzęta, jak i ludzie, ja wiem, że tak gibam na tym fotelu, ale tak lubię. Zarówno zwierzęta, jak i ludzie wyczuwają moment, w którym ty mówisz coś i naprawdę to mówisz, czyli naprawdę masz na myśli to, co mówisz i jesteś poważny w tym, co mówisz, albo mówisz coś na zasadzie takiej: o, przestań szczekać, a nie narzekaj, o, coś tam, ale nie myślisz, to jest takie po angielsku you don't mean it. You don't mean it. A tu jest mean it i to jest takie bardzo mean it. Mean it, mean it. I się okazuje, że w momencie, w którym ja zacząłem bardziej dbać o siebie samego, w takich kategoriach, że nie, to jest moje życie jest ważne. Moje wyjście do pracy jest ważne. Pies nie będzie decydował o tym, czy ja wychodzę z domu, czy nie. Matka nie będzie decydować, czy ja będę jadł zielonym groszek, czy żółty, albo gotowane ziemniaki lub pieczone. Mój były mąż nie będzie decydował, czy ja mam telewizję satelitarną, czy jej nie mam. Mój przyjaciel nie będzie decydował, czy ja wychodzę na kręgle, czy na bilarda. Ja decyduję o tym wszystkim.
Najpierw w otoczeniu, kochani, pojawia się niesamowity bunt. Bo jeżeli swoje otoczenie przyzwyczailiście, ja tak zrobiłem, i myślę, że wielu z was też, do tego, że podporządkowujecie się im, to oni się, jak się wy się zbuntujecie, to oni się dopiero zbuntują. Kurwa, co? To dokładnie tak jest. Kurwa, co? Co, na kręgle nie pójdziesz? No nie. I co mi zrobisz? I robicie takie coś, co mi zrobisz? I widzicie tą minę opadającą, takie buźki w dół opadające, takie. A cię pojebało? Kolo, co pojebało cię? Nie pójdziesz ze mną na kręgle? Nie. I tu jest takie... Przerysowywuję to celowo i upinam to w barwy Grażyny i Janusza, pospolitych zresztą bardzo w Polsce, ale to właśnie o to chodzi. Nagrałem to nagranie, które wczoraj nagrałem o tym strajku nauczycieli, nieszczęsnym zresztą, który nam się tam przewija w tle, nie tylko. I w międzyczasie wplatałem tam właśnie informację o tym, że jest coś takiego, bo ja od czasu, kiedy prowadzę swoją firmę, zrozumiałem taki aspekt, że jest właśnie ten can do attitude, czyli taka postawa życiowa polegająca na tym, że ja potrafię to zrobić, potrafię coś zrobić, cokolwiek nie będzie wyzwaniem, ja to zrobię albo zrobię wszystko, żeby to zrobić. Zrobię wszystko, żeby to zrobić, oznacza na przykład to, że miałem taki w zeszłym tygodniu przypadek, jechałem do klienta obciąć trawnik. I to nie jest taki trawnik, że trzeba było mieć kosiarkę, tylko to chodziło o to, żeby trawa... Klient posłał mi zdjęcie swojego ogródka, wyłożonego żwirkiem. I tam była taka trawa rosnąca wokół płotu. Wzdłuż płotu rosnęła se trawka i chodziło o podkaszarkę. Słuchajcie, jechałem przez pół Birmingham do niego z przesiadką i jak się przesiadałem do autobusu już do klienta, to nagle się zorientowałem, jak czerwony kapturek, o ja głupia kurwa, zapomniałem podkaszarki. Tego właśnie narzędzia, którego będę dzisiaj używał do obsłużenia klienta, kurwa nie wziąłem z domu.
I moje myślenie było takie, chuj, dzwonię i odmawiam w ogóle tą wizytę. Rezygnuję z tego zlecenia. I to był taki moment i za chwilę był moment taki, nie. Michał, dojedź na miejsce, jak już jesteś w połowie drogi, już siedzisz w tym jebanym drugim autobusie do klienta, dojedź do końca, zobaczysz, jak ta trawa wygląda, może nie będzie tak źle. Miałem ze sobą takie nożyczki do trawy, takie trimerki, takie rzeczy. I się okazało na miejscu, że ta podkaszarka mi to w ogóle do niczego nie była potrzebna. Opierdoliłem gościowi w 45 minut coś, za co on zapłacił za godzinę. Ja się tak zawsze umawiam. Się już nauczyłem, zaraz wam opowiem jak. Opierdoliłem w 45 minut właśnie tą trawkę naokoło. Nożyczkami. Nawet nie do trawy. To były nożyczki do psa, które miałem przy okazji ze sobą. Przy okazji ze sobą zawsze nożyczki do psa. Słuchajcie, umawianie się z klientami jest właśnie takie, że ja się nauczyłem jednej... Słuchajcie, a to za chwilę dokończę. Umawianie się polega na tym, że ktoś mi na przykład mówi, klient mi mówi, słuchaj, tak jak no, ostatnio, klientka wczoraj, obcinanie żywopłotu, mówiła mi, napisała mi w mailu, posłała mi zdjęcia i mówi, to jest robota na 2 godziny. Ile za to chcesz? A ja jej odpisałem, widząc żywopłot i ogródek, bo ona chciała, żeby obciąć jej żywopłot i zgrabić liście z ogródka, które leżą tam od zeszłej jesieni. I ona, ile chcesz za godzinę? A ja jej odpisuję, ja to wyceniam, ona mi napisała, ja to wyceniam, że to jest 2 godziny roboty, ile chcesz za godzinę? A ja odpisuję, ja nie patrzę na to godzinowo, ja za całą pracę chcę od ciebie 50 funtów. Niezależnie ile to potrwa. Pani się taki myk psychologiczny. Pani się ucieszyła, a to jak mu zajmie 6 godzin, to też weźmie 50 funtów. Super, super, bo ogrodnik normalnie bierze 30 funtów za godzinę. A ja to opierdoliłem wszystko, ten żywopłot i te liście w godzinę. W godzinę i 5 minut, może 10. Z przerwą na herbatę. I babka tak, jak już skończyłem robotę, posprzątałem wszystko, pozwijałem kable, zapakowałem swoje maszynki do cięcia żywopłotu i nie tylko, i grabie i tak dalej. Wyciągam rączkę po pieniążka, który mi się należy, bo zarobiłem. A pani mówi tak, jakbym wiedziała, że to tyle zajmuje, to bym ci naprawdę skasowała za godzinę, a nie oferowała ci, nie zgodziłabym się na to, żebyś mi powiedział, że za całą pracę chcesz 50 funtów. A ja się tak uśmiechnąłem, mówię, a co, myślałeś, że będzie trwało więcej, nie? I zaoszczędzisz. A ona się uśmiechnęła i powiedziała, tak.
Się przekombinowałaś, kobito. Ale słuchajcie, polubiliśmy się na tyle, że 2 godziny później miałem od niej telefon. Mówi tak, słuchaj, dam ci numer, czy mogę dać numer, twój numer telefonu mojej sąsiadce? Możesz. I za chwilę dzwoni ta sąsiadka. Mówi, słuchaj, bo ja widziałem, jak ty zrobiłeś ogródek u tej i ja bym też tak chciała. I że za 50 funtów. Ja mówię, a jak wygląda twój żywopłot? No i to posłała mi zdjęcia. Ja mówię, ty, ale ten twój żywopłot jest taki 3 razy więcej niż ona miała. No. Ja mówię, to nie jest 150, to nie 50 funtów, tylko wezmę 120 funtów. Za żywopłot, tylko, bez liści. A ona pisze 120 żywopłot plus liście. Wpisuję, dobra. Zlecenie na kolejny dzień. Can do attitude, ale zobaczcie teraz, popatrzcie na jedną rzecz. Jak to ładnie idzie. Jadę do klienta i sobie myślę, zapomniałem kurwa pierdolonej podkaszarki. Rezygnuję, nie jadę, odmawiam, coś tam. Idę do klientki ciąć żywopłot i mówię, że coś tam. I nagle z tego coś tam robi się coś tam. Ja wiem, że teraz brzmi trochę chaotycznie, ale akurat się skupiam, przepraszam, skupiam się na tym, żeby wywołać nagranie Wielana, a mianowicie mojego widza i przyjaciela jednocześnie, który, słuchajcie, po moim wczorajszym nagraniu, w którym użyłem takiego słowa can do attitude, czyli ta postawa, że mogę coś zrobić,
Jak masz własny plan, doradcą.
on nagrał piosenkę w ciągu nocy.
Can do
Rano była gotowa i posłał mi ją na maila.
Nie patrz, czy jest warto,
Bo zawsze jest warto.
Nie czekaj na cud.
Can do attitude. No właśnie, nie czekaj na cud, can do attitude. Linka do tej piosenki, do Wielana w ogóle i do piosenki znajdziecie zaraz pod filmem. Słuchajcie, dla mnie to, bo on mi napisał rano, słuchaj, jesteś niesamowitą dla mnie inspiracją, tak mi napisał.
Jak masz własny
Wielan jest właśnie tym chłopakiem spod Radomia, któremu powiedziałem, chcesz robić sprzątanie, nie chcesz się wyprowadzać ze wsi, chcesz nagrywać muzykę, ale nie zarabiasz na niej, a chcesz robić sprzątanie tak jak ja? Kazimierz Dolny. Artyści i inne darmozjady mają tam swoje wille i pewnie będą chcieli czyszczenia tych domów na wakacje. A przy okazji ty jako artysta i piosenkarz możesz spotkać tam producenta, która wyda w końcu swoją płytę.
Wiem, że pierwszy na Jest szczególnie trudny, gdy masz niewiadomą.
A Wielan do mnie tak, nie popatrzyłem na to w ten sposób.
Zanim zrezygnujesz z leków, poczuj, że już teraz cię podrywa sieć.
No co ty? No to zacznij patrzeć w ten sposób, bo ja wiecznie kurwa żyć nie będę. No bo tak będzie, kochani, ja wiecznie żyć nie będę. Właśnie te Can Do Attitude, o którym wczoraj mówiłem, o którym mówiłem z Agą, z moją przyjaciółką serdeczną i siostrą tak naprawdę, Agusia z Londynu, o której wielokrotnie słyszycie, która ma swoją firmę sprzątającą, to jest moja siostra.
Wciąga fala fokus w tym, co mamy teraz, orientując ją sam w cel odbierasz i cię nie ma.
Mentalna i nie tylko. No fizycznie, nie, biologicznie nie jesteśmy spokrewnieni. To jest moja siostra.
Cel odbierasz i cię nie ma, nie ma, nie ma.
Ja ją uwielbiam. I ona też jest dowodem na to, że can do attitude. Jak właśnie jej pisałem, ja do niej pisałem, ja mówię, kurwa, ty wiesz, że ja jechałem z drabiną dwumetrową w autobusie?
Odbierasz i cię nie ma.
A ona mówi, Michael, ja kurwa przez 6 miesięcy, zanim nie dorobiłam się samochodu firmowego, to jeździłam metrem po Londynie z odkurzaczem w ręce.
Nie patrz, czy jest warto, bo zawsze jest warto. Nie czekaj na cud.
Sprzątać domy ludziom.
Can do attitude.
Can do attitude.
Can do
Wielu ludzi mówi tak, Boże, słuchajcie, znajoma moja znajoma, lubię ją, ale jest idiotką, ale ją lubię.
attitude. Jak masz własny plan, to jesteś swym doradcą.
A ona mówi, ja bym w życiu, ja bym się wstydziła wsiąść do autobusu z drabiną.
Can do attitude.
A ja do niej mówię, bo byłem po rozmowie z Agusią, ja mówię, a z odkurzaczem?
Nie patrz, czy jest warto, bo zawsze jest warto.
A ona mówi, no co ty, przestań, co by ludzie powiedzieli.
Nie czekaj na cud.
Ja <clears throat> mówię, słuchaj, miała być zlecenie na dom na 6 godzin, 10 funtów za godzinę, 60 funtów w ciągu dnia byś miała zarobić. Nie wsiadłabyś w... Tylko że wymagania klienta są takie, że musisz przyjechać z własnym odkurzaczem. Nie wzięłabyś odkurzacza, nie pojechałabyś autobusem? No to może bym wzięła taksówkę, albo bym poprosiła kogoś, żeby mnie autem podwiózł, bo wstyd w autobusie jechać z odkurzaczem.
Jak masz własny plan, to jesteś swym doradcą. Can do attitude, can do attitude. Nie patrz, czy jest warto, bo zawsze jest warto.
A ja z drabiną jeżdżę, z podkosiarką do trawników, z kosiarką do żywopłotów, a Gusia po Londynie metrem jeździła, bo już nie jeździ, z odkurzaczem przemysłowym.
Nie czekaj na do attitude.
Can do attitude. Can do attitude było też właśnie to, kiedy ja się zorientowałem, jadąc w połowie drogi do klienta, że ja nie mam kurwa tej jebanej podkaszarki, która miała być najważniejszym narzędziem.
Swym doradcą. Can do
I najlepszą decyzją właśnie, którą wtedy zrobiłem, było to, że Michael, jak już jesteś w tym miejscu, jedź do klienta.
Nie patrz, czy jest warto, bo zawsze jest warto. Nie czekaj na cud.
Zobacz na miejscu, może się okazać, że nie potrzebujesz podkaszarki. Się okazało, że nie potrzebowałem.
Can do
Can do attitude. Can do attitude to jest właśnie też to, że trzeba, to jest tak, trzeba dać sobie i wszechświatu szansę na to, żeby się coś zrealizowało.
Też jeszcze tam kroku, choć wiem, że pierwszy nauka jest szczególnie trudny, gdy masz niewiadomą.
Mamy plany, zakładamy coś, zakładamy firmę, nie słuchamy tych wszystkich wokół nas, rodziców, rodzeństwa, innych popierdolonych sąsiadów i przyjaciół, którzy nam zazdroszczą już samego faktu, że mamy pomysł.
Zrezygnujesz z leków, poczuj, że już teraz cię podrywa z
Bo to bardzo często jest tak, że przyjaciele nas odwodzą od czegoś tylko dlatego, że mamy lepszy pomysł na życie niż oni.
Fokus, fokus w tym, Co mamy teraz?
Nie?
Listen to your soul sound.
I dobra, odpuszczamy sobie tych wszystkich ludzi i teraz zawsze się będą piętrzyły na początku, na końcu i w środku też przeszkody.
Cel obierasz i nie ma.
Teraz jaka jest nasza reakcja? Can do attitude jest reakcją, kiedy autobus się spalił, którym miałem jechać.
Obierasz i cię nie ma.
Metro się wykoleiło, którym miałem jechać. Załatwiam transport zastępczy, dzwonię do klienta, będę pół godziny później, idę na piechotę, jadę rowerem, który komuś ukradnę, cokolwiek, ale chcę tam dotrzeć i zrobić zlecenie, za które zostanę zapłacony. Can do attitude. Piosenka wpadła w ucho, nie? No, mnie wpadła. Całej rodzinie zresztą też, psu też. Nie no, Wielan się... Właśnie chodzi o to, że właśnie Wielan jest raperem, który im bardziej się stara, tym bardziej chujowo mu wychodzi. Tą piosenkę nagrał w ciągu niecałej nocy. Właściwie zajęło mu to może 3 godziny. Razem z oprawą melodyczną i stworzeniem tak zwanego teledysku. I wyszło mu to zajebiście. Tata. No. To jest ciekawe. Zresztą jest takie śląskie przysłowie mówiące, że lepsze jest wrogiem gorszego. Ale wracając na sam koniec do tej can do attitude. Cokolwiek nie zaczynacie robić, kochani, na jakikolwiek pomysł nie wpadniecie, ja wiem, o tym sobie porozmawiamy w kolejnych odcinkach. Ja wiem, że w Polsce jest o wiele trudniej niż w Anglii. Ale tak jak właśnie Wielanowi doradziłem, ja mówię, chcesz zostać na wsi? Chciałbym otworzyć biznes sprzątający, ale przecież na wsi nikt nie potrzebuje sprzątacy, bo każdy sobie w domach sprząta sam. To do miasta mi się musiał przeprowadzić, a ja nie chcę do miasta, bo na wsi mi się dobrze mieszka. Ile kilometrów mieszkasz od miasta? Tyle i tyle. To możesz mieszkać na wsi i dojeżdżać do miasta, nie? No tak. Ale w Radomiu to bieda i nie ma zleceń. Ale mieszkasz w drugą stronę, 15 minut samochodem od Kazimierza Dolnego, tak? No tak. Kto tam mieszka? Bogaci ludzie, artyści, producenci, jacyś tam, generalnie Warszawka. Zbliża się okres wakacyjny, oni będą chcieli te swoje dacze, w których spędzą 2 miesiące wakacji, wyczyścić.
Gdy masz niewiadomą za nim.
Nalepki na samochody. W Lidlu ogłoszenia z wyrywkami i tak dalej. Zdjęcia swoje publikuj. Jesteś fantastyczny, przystojny. Być może ktoś będzie chciał cię bardziej niż tylko na sprzątanie. Czemu nie?
Czego chcesz, to być wytrwałym.
Taki żart. Perwersyjny trochę. Ale wiecie, o czym mówię?
Teraz listen cel obierasz i cię nie ma.
Can do attitude. Nie ma. Nie ma. Słuchajcie, linka do piosenki. Naprawdę polecam tekst, bo Wielan, jak im bardziej się stara, tym dziwniej mu wychodzi. Jak się nie stara kompletnie, tylko jak to mówię, z bomby nagrywa coś, to wychodzą mu fantastyczne rzeczy. I ma niesamowicie uspokajający głos. Jak dla mnie.
Nie patrz, czy jest
Warto, bo zawsze jest warto. Kochani, zawsze jest warto. Wysiadam z autobusu, nie mam podkosiarki. Kurwa. Jadę. Może się uda. Udało się? Udało się.
Can do attitude.
A tak w ogóle, to na sam koniec wam zadam pytanie, bardzo retoryczne, sami sobie na nie odpowiedzcie, ale jest retoryczne. Co ja tu robię, co ja robię 4 lata na YouTubie? Czemu ciągle mnie oglądacie?
Nie patrz, czy jest
Ile po drodze było przeszkód?
warto,
Can do attitude, can do attitude. A ja jestem nadal z wami, a wy nadal jesteście ze mną. Ho. Dobranoc, kochani. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa.